Dowiedz się, jak wejść do świata filmu. Ciekawostki, wiedza, motywacja. Słuchasz WeFilm Podcast.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku WeFilm Podcast. Dzisiaj będę rozmawiał z Norbertem Norbi Możdżyński, który jest przedstawicielem i headem w grupie Scorpio Team, grupie kaskaderskiej, która na planach filmowych robi niezłą jazdę. Cześć Norbi.
A, dzień dobry, cześć, witam was serdecznie.
Norbi, na start chciałbym Cię zapytać o to, czy jesteś ubezpieczony na życie?
<laughs> Jak najbardziej, muszę być.
To musi być świetne ubezpieczenie w takim razie.
<laughs> Tak, dokładnie. <clears throat> No, z racji wykonywanego mojego zawodu, e, choć e, robimy to oczywiście w sposób jak najbardziej profesjonalny i bezpieczny, no to tak jak ja za samochodem po ulicy, to autokasko musi być.
Jasne. E, powiedz mi z Twojego doświadczenia, które jest już przeogromne, który jakby wyczyn kaskaderski na razie jest w Twojej top jeden liście, które jakby zrealizowaliście?
Mm, robiłem wiele różnych niebezpiecznych ewolucji kaskaderskich, ale chyba jedna, która zapadła mi głęboko w pamięci, to jest z Krucjaty dwójki, tej ostatniej.
Mhm.
Jak uderzałem na skrzyżowaniu najpierw, bo ta scena jest pocięta na, na, na sekwencję, samochód osobowy, tam nie ma nikogo, ale potem w, w drugiej części pcham ten samochód zapalony z zapaloną kaskaderką w środku.
Mhm. Mhm.
I pchałem tym autobusem przez no, no kilka, no nie kilkaset, to jest około tam no stu metrów, ale też w takich warunkach, bo to się działo na Powiślu w Warszawie, gdzie pchając to auto musiałem zmieścić się na przejściu dla pieszych, gdzie była taka wysepka na środku i krawężnik po lewej, więc samochód na centymetr przechodził ten osobowy, więc jeszcze snop ognia przede mną i nie ukrywam, to była dla mnie chyba taka pod względem psychicznym trudna scena, dlatego że jeżeli się wywracałem, czy dachowałem, czy robiłem inne ewolucje samochodowe samemu, to, no to opieram się na własnym doświadczeniu i umiejętnościach.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast tutaj miałem jeszcze jakby odpowiedzialność za kaskaderkę, która jest przede mną, więc cokolwiek by się wydarzyło nie tak, nie trafiłbym między tą wysepkę i krawężnik, mogłoby dojść do tragedii i chyba to jest dla mnie takim, ja mówię o takim wewnętrznym moim obciążeniu, w sensie takiej odpowiedzialności olbrzymiej za kogoś, bo za siebie to powiem tak, może nie to, że nieskromnie, ale no jestem pewien w sensie swoich umiejętności i opanowania, natomiast jeżeli to, co by się wydarzyło w międzyczasie, no to tak, no to to jest ten moment.
Mhm. Jasne, jasne. Mhm, mhm. Jestem przekonany, że każdy kaskader musi być w pewnym sensie sprawny fizycznie i jakby utrzymywać jakąś aktywność, ale powiedz mi, czy Jakby, jak, jak w ogóle, jak dużo trzeba trenować, nie wiem, czy może też rzeczy siłowych, jakby też rozumiem, że ci kaskaderzy, którzy powiedzmy mają jakieś do rozegrania sztuki walki i tak dalej, to jest inna sprawa, a ci co powiedzmy od pojazdów, to jest zupełnie inna. Natomiast z twojej perspektywy, jeśli polecałbyś komuś, kto dopiero zaczyna, to czego proponowałbyś się, się trzymać, jeśli chodzi o te aktywności?
Mhm.
Czy uczyć się takich rzeczy niestandardowych typu, nie wiem, szermierka, takie rzeczy, karate, coś tam?
Mhm, mhm.
Czy wystarczy, żeby po prostu ktoś był dobrze zbudowany i, nie wiem, dobrze rozciągnięty? W którym kierunku to może iść?
Mhm, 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 mhm. Znaczy, jasne.
Chcę zacząć i nie wiem.
Ja się specjalizuję w ewolucjach kaskaderskich samochodowych. Wykonuję różne inne też rzeczy, ale to jest jakby moja specjalizacja.
Mhm.
I do samochodowych rzeczy jest ważna psychomotoryka, więc wszystkie ćwiczenia psychomotoryczne. Nie wiem, czy oglądaliście ten film F jeden. E, tak.
Z Bradem Pittem. Mhm.
To z-, zauważcie, e, jak wyglądał trening tego, e, nowego kierowcy, tego czarnoskórego, a jak wyglądał trening Brada Pitta.
Mhm.
Pamiętacie, e, co on robił? Miał piłeczkę tenisową i uderzał piłeczkę, uderzał o ścianę, odbijał, uderzał.
Okej.
To jest niby proste, e, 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 ćwiczenie, ale to jest na psychomotorykę, na, na refleks, e, bo my jako kaskaderzy samochodowi musimy mieć oczy dookoła głowy, my musimy mieć świadomość, e, miejsca, czasu i przestrzeni, gdzie się znajdujemy w danym momencie, gdzie jest samochód i na przykład, i jak mamy przyjechać obok kamery, wiecie, to jest wszystko stimingowane, wszystko jest obliczone, można powiedzieć, do ostatniej sekundy i ostatniego centymetra.
Aha. Mhm.
Więc ta precyzja prowadzenia samochodu jest bardzo ważna i tą psychomotorykę wyrabia się między innymi takim ćwiczeniem. Ja uwielbiam grać w szachy na przykład i codziennie sobie rozgrywam kilka partii.
Mhm.
E, do tego dochodzą jeszcze, no chodzę na siłownię oczywiście i wykonuję różne ćwiczenia takie, które, e, też m-, pamięć mięśniową wyrabiają, czy pozwalają mięśniom, e, e, szybko wchodzić w, e, zapamiętywanie pewnych, e, ruchów, no bo to jest bardzo ważne.
Jasne.
Dlatego, że jeżeli wy-, wykonujemy pewien manewr i musimy go powtarzać, bo wiecie, są duble, tak? To nie jest tak, że my tylko wykonujemy jeden numer i koniec, tylko robimy tych dubli dwa, trzy, pięć, sześć, osiem, dwanaście.
Mhm.
I teraz musi być to powtarzalne, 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 dlatego że, e, ja robię wszystko dobrze, ale kamera źle uchwyciła. Ja zrobiłem wszystko dobrze, kamera dobrze, ale aktor źle wszedł, albo wiecie, o co chodzi, więc ja muszę...
Mhm. Jasne. Czyli raz, że to niebezpieczne, ale jeszcze wiele razy musi być powtarzane.
No właśnie, dlatego...
Okej, no to nawiązując do tego, jeżeli chodzi o pre-, preprodukcję i przygotowanie, na pewno dużo czasu temu poświęcacie.
Mhm. Mhm.
I y, jestem ciekaw, bo jak oglądam efekty, które są już powiedzmy w kinie, no to to wygląda wszystko na bardzo szybkie, dynamiczne, tam prędkości są niesamowite, ale jak to wygląda w rzeczywistości, jeśli chodzi właśnie na przykład o te elementy kaskaderskie z pojazdami? Faktycznie tak szybko jeździcie, czy...
Mhm.
Ja staram się już od lat wprowadzać jakby realizm do filmu, bo <clears throat> niejednokrotnie sam widziałem kiedyś, oglądając filmy nawet amerykańskie, kiedy robiono pościgi w Stanach, gdzie samochody jadą piętnaście mil na godzinę, te statystujące, a czterdzieści mil na godzinę jedzie samochód, który ucieka przed policją.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i to widać trochę, że to jest, mówiąc kolokwialnie, ściema. Więc my już od lat na planach wprowadzamy realizm, to znaczy, jeżeli mamy jechać sto dwadzieścia na godzinę czy sto pięćdziesiąt, to my tyle jedziemy.
Wow.
I oczywiście można pokazywać to na dwa sposoby, na przykład jeżeli spowalniamy całą sytuację. Możemy pokazywać to e, pozycją kamery i obiektywem. Jeżeli patrzymy profilowo w stosunku do samochodu, no to ta perspektywa za samochodem szybko mija, nawet jak jedziemy trzydzieści na godzinę, no to wiesz, to, to może sprawiać, że jedziemy sto pięćdziesiąt, tak.
Mhm. Tak. Tak, tak.
Natomiast drugim sposobem to jest montaż. Można montować w taki sposób, że przecinać się dość szybko ze środka na zewnątrz, na koło, na zewnątrz do środka i w ten sposób dynamikę zbudować, prawda?
Mhm. No tak, tak. Czyli gdzieś tam nadal, y, pom- oprócz tego realizmu jesteście trochę w stanie pójść na kompromis, jeśli chodzi o, e, konkretne jakieś sekwencje, tak? Żeby jednak gdzieś tam to w poście też było, e, no, przedstawione w taki sposób, jak życzy sobie powiedzmy reżyser.
To znaczy, nie ukrywam, że <laughs> nas hamują.
Mhm.
Dlatego, że robiliśmy, to chyba był Kruk, film, tak, Kruk. Pamiętam Witek Płóciennik, którego pozdrawiam bardzo serdecznie, operator mówi do mnie, bo bardzo często jest tak, że to nas wysyłają, żebyśmy z kaskaderami ograli pewną scenę, wiemy, jak sytuacja wygląda, że aktor śpieszy się do szpitala, pędzi, łamie przepisy i musimy pokazać dynamikę.
Mhm.
I pamiętam, że oni pojechali ogrywać wewnątrz, a więc z aktorem, a my pojechaliśmy ogrywać z zewnątrz.
Mhm.
Jak przyjechaliśmy pokazać materiał, to, to <laughs> Witek jak popatrzył na to, mówi, nie, no nie wierzę, ale szok, to kosmos. Ale to nie wejdzie do filmu, bo jest za dynamiczne.
Okej, okej.
Bo oni nagrali wszystko ze środka, no że ten aktor coś tam robi, yy, z, zmienia, zmienia pasy, gdzieś tam coś, coś, a na zewnątrz po prostu to F jeden, F jeden, po prostu my pędzimy, pokazujemy w, w.
Mhm. Nie pasowałoby zupełnie sytuacyjnie. Okej, okej. Mhm.
Więc yy, na pewno obciął z tego materiału dość dużo, żeby jakby spowolnić to, co my zrobiliśmy.
Mhm.
Tak, yy, ja myślę, że gdyby odwrotnie, gdyby najpierw zobaczył ten materiał, a potem yy, robił już te aktorskie przejazdy, no to one by już wyglądałyby inaczej, dostosowane.
Dostosowane byłyby do tego, jasne. A powiedz mi, proszę, y, czy mm, jest po drodze, teraz już współpracujecie na bardzo dużych planach i kiedyś był ten moment, kiedy też sam zaczynałeś. Jestem ciekaw, czy jest jakaś jedna współpraca konkretna, jakiś moment w życiu, który oceniasz, że to był ten przełomowy, który pozwolił ci potem rozwinąć skrzydła i jakby robić duże rzeczy?
Tak, to znaczy to były te dwa, dwa takie momenty. Pierwszy moment to był taki, kiedy byłem e, gripowcem, bo tak jak w, w swojej, w, tej, w, tym, tym, w tym swoim masterclass opisywałem, urodziłem się w gripie, a więc w pionie kamerowym, w sensie, że operowanie wózkiem, kranami kamerowymi, pchanie operatora na wózku i tak dalej, jeżdżenie z kamerą.
Mhm. Mhm.
Przy takim filmie Zabawa, Zabawa jeździłem za dublującym Agaty Kuleszę Zbigniewem Modejem, koordynatorem kaskaderów, który miał perukę założoną i jeździł Audi T T, udając, że jest pijany, jeździ, odbija się od barierki do barierki, w końcu wpada do przejścia dla pieszych.
Mhm.
I pamiętam, że to tak między nami, <laughs> jeździliśmy po Warszawie, to były zdjęcia nocne i my mamy zawsze zabezpieczenie policyjne za sobą, tam z boku i tak dalej, żebyśmy, żebyśmy mieli czyste pole do pracy.
Mhm. Jasne.
I, i Zbyszek ma taki temperament, bo to jest świetny koordynator, świetny kaskader, że takie mam wrażenie, że chciał mi uciec. Chciał pokazać, że ja jestem kaskaderem, ty jesteś po prostu tam gripowcem, co jeździ z kamerą.
Aha.
Ja miałem wtedy dwóch szwenkierów z przodu, znaczy dwóch operatorów na, na podejście pick-upa.
Mhm.
Więc miałem dwóch ludzi przed sobą, przed maską, na specjalnie zbudowane podejście z kamerami.
Mhm.
I jeździłem, jechałem za nim bardzo szybko i bardzo blisko i nie pozwoliłem jemu uciec.
Okej.
On mi uciekał i w którymś momencie zorientowaliśmy się, że uciekliśmy policji, <laughs> uciekliśmy produkcyjnemu busowi, jesteśmy sami, więc trzeba tą akcję przerwać.
I już jesteście sami.
I wtedy Zbyszek wyszedł i, i mówi do mnie, słuchaj stary, daj mi swój numer telefonu.
Mhm. Okej.
I dałem mu numer, no i powiedział, stary, nigdy nie widziałem kogoś, kto by tak jeździł z kamerą, samochodem i tak dalej. No i tutaj już potem kolej rzeczy następna, zrobiłem papiery kaskadera i tak dalej.
Mhm.
Tym bardziej, że już wcześniej, przez lata kiedyś tam, ja mam wszystkie kategorie prawa jazdy, jestem płetwonurkiem, żeglarzem, motorowodniakiem, no mam czarny pas karate, więc jakby te, te podstawy do, do zostania kaskaderem, bo to jest bardzo ważny moment. Nie wiem, czy uprzedzę twoje pytanie, jak zostać kaskaderem, bo bardzo często mam to pytanie.
Mhm.
To jest jakby to, że ty musisz przez jakiś tam moment swojego życia nabrać pewnych umiejętności, pewnych zdolności, predyspozycji, jakby ze sportu się wywodzić. Na przykład judo, karate, dlatego że upadki, choreografia walk, tak, ale w, w samochodowych rzeczach też to się przydaje, w sensie tego refleksu yy, yy, i tej pamięci mięśniowej, o której powiedziałem.
Okej. Mhm.
Ale to był pierwszy, pierwszy moment, który spowodował, że zostałem dostrzeżony.
Mhm.
I wtedy poszedłem, wtedy następnym projektem to był Hejter, potem e, był Pitbull, Ostatni Pies. No i następnym takim krokiem, tuż za moment, to jak dostałem propozycję przez, przez Molka e, w Psach Trzecich u Pasikowskiego postawić ciężarówkę bokiem. Nikt tego wcześniej w Polsce nie zrobił i jak na razie nie. E, myślę, że zrobiliby to inni, ale nie mieli takiej możliwości. Ja to zrobiłem, to znaczy to jest, jest scena otwierająca w ogóle ten, ten film.
Mhm.
Że jedzie ciężarówka, wyskakuje Dorociński, bo goni przestępcę i ciężarówka zawija i, mm, cały wielki kontener taki chiński robi drift i zamiata i staje w poprzek drogi, gdzie za chwileczkę wbija, wbijają się samochody w karambolu. I to zostało dostrzeżone przez innych koordynatorów kaskaderów w Polsce i zobaczyli, uuu, no to mamy tu, sorry za wyrażenie, gwiazdę, w sensie gościa, który no rzeczywiście potrafi robić rzeczy no nietuzinkowe.
Mhm. Jasne.
I to był taki moment, który rozpoczął jakby moją nową, nową drogę w sensie rozwoju w kaskaderce.
Mhm. Jestem ciekaw, czy, e, przy obecnych produkcjach, mm, masz, e, swoich współpracowników, swój zespół ludzi kaskaderów, czy to jest tak, że na planie są osoby, które będą tymi kaskaderami i ty ich w jakimś stopniu koordynujesz?
Ja mam w swoim teamie głównie kaskaderów precyzyjnych kierowców. Ja mam kaskaderów samochodowych.
Mhm.
Stworzyłem team, bo ja stw- <clears throat> widząc na planach pewną, tak to nazwę, niszę, gdzie przy pościgach, czy przy, nie wiem, przy realizacji reklam samochodowych, jak jeździli kaskaderzy, to nie dość, że ta komunikacja nie była do końca świadoma między kamerakarem a, a kierowcą precyzyjnym, czy tym kaskaderem, tak, kaskaderem wtedy, gdzie nie były trzymane prędkości, że kaskader nie, jakby też nie do końca miał świadomość tego, jak widzi kamera i jak ma się zachować, co ma zrobić, jak wyjechać z kadru, jak zresetować.
Mhm. Mhm. Jasne. Jasne, jasne. Zupełnie inna dynamika, to się pewnie rozjeżdżało.
Dynamika, tak, dokładnie. I, i kiedy on przyspieszał, ja przyspieszałem, on zwalniał, ja dojeżdżałem, więc się to się nabija.
Mhm, mhm.
Więc tu bardzo często ja w trakcie, jak robiliśmy Najmro na przykład, to był taki moment, który mnie jakby zmotywował do tego, żeby jak samemu się nauczyć i stworzyć taką technikę jazdy precyzyjnej, ale też stworzyć ekipę ludzi, team, którzy się rozumieją i wiedzą, jak mają kamera versus precyzyjny kierowca kaskader, jak mają w teamie pracować jak jeden organizm, mają się rozumieć, mają się czuć, żeby to było bezpieczne, ale żeby też, też nie marnować czasu, bo my bardzo często było tak, że jak coś się rozjeżdżało, kamera stop i tak dalej, wychodziłem.
Mhm. Jasne. Odpuszczamy w pewnym momencie, bo albo światło ucieka, albo coś innego.
No, no, no właśnie, i tak było w Najmro, to, to super, że o tym mówisz, że, że ostatni moment, jak już były to zdjęcia nocne, ja już nie było czasu na przepięcie kamery z, z przodu na tył, ja jechałem sześćdziesiąt na godzinę tyłem, meandrami po prostu przed samochodem, <laughs> po to, żeby nagrać ostatnie ujęcia z przodu, z przodu samochodu.
Mhm. Mhm. Żeby było już zrobione.
Tak, i, i, i myślę, tak, i stworzyłem taki system, sam się nauczyłem i zacząłem uczyć innych precyzyjnej jazdy, markowania się na innych obiektach, jak zatrzymać się w danej pozycji, co do centymetra, bo wiesz, inaczej, wiesz, bo to nie ma tak, że ktoś ci worek z piachem postawi albo ci na, na asfalcie zaznaczy marker, tu masz stanąć.
Jasne. Mhm. No tak, no tak.
No nie, siedzisz w samochodzie i widzisz tyle, ile ci pozwalają szyby dookoła, tak?
I musisz jakoś się odnieść do...
Bo odnieś się, a więc masz dwie mapy. Pierwsza mapa to jest twój samochód, druga mapa to jest zewnętrzne.
Aha.
Więc masz lusterka, masz różne elementy jak wycieraczki, maska, znaczek Mercedesa, tak, i dojeżdżasz do, do pozycji numer dwa i markujesz się, a więc patrzysz, lusterko jest na tym słupie, znaczek jest tutaj, w tym miejscu, a lewe lusterko tu.
Mhm. Mhm, mhm. I to nie są rzeczy, które ktoś dla ciebie z-, oznaczy, tylko ty jakby musisz się sam orientować.
Sam, samemu. I tak, i każdy kierowca precyzyjny musi się tego nauczyć.
Jasne. Okej.
Dojeżdżania do tego momentu, też takich, robić sobie mm, też taki pierwszy, drugi, trzeci punkt, ostatni, bo to też nie jest tak, że Bo mamy jechać, nie wiem, sto dwadzieścia na godzinę i nagle stanąć przed aktorem, tak?
Mhm. Mhm.
I nie możemy podjechać bliżej, ponieważ on będzie stał tutaj.
Okej.
Więc ja muszę się markować wcześniej, wiedzieć, gdzie mam zacząć hamować, gdzie by, i gdzie się zatrzymać i stanąć dokładnie w tym miejscu, bo bardzo często jest też tak, że kamery są ustawione profilowo i ja mam wjechać w to miejsce dokładnie. Koło się wtoczyć w to miejsce. No więc ta powtarzalność, no i też zamarkowanie, że ja muszę stanąć w tym miejscu dokładnie, nie kawałek dalej. Bo jak robimy na przykład y, ujęcia tak zwane na warstwach, gdzie najpierw jest grana scena, że samochód ma niby bardzo blisko dojechać aktora, ale nie możemy dojechać do aktora, więc kręcimy sekwencję dojazdu do tego momentu i aktor stoi w tym miejscu i kamera kręci, jak aktor dobiega do tego momentu, a potem nakładamy te dwa obrazy na siebie, to są warstwy i wtedy wychodzi moment, że samochód dojeżdża niby do aktora.
Mhm.
Ale to tak nie jest w rzeczywistości.
Okej, okej.
Więc ta precyzyjność, ta precyzja dojazdu do tego momentu jest clue.
To pierwsze skrzypce, główna rola.
To jest właśnie najważniejsza rzecz.
Okej. Powiedz mi tak kończąc, y, ostatnie pytanie, których według ciebie, mm, współprac, albo nawet może możliwości współpracy jest więcej? To są komercyjne i reklamy, czy to są raczej f- fabularne rzeczy?
Wiesz co, i to, i to, to się miesza. My jesteśmy brani akurat jako Scorpio Team do, yy, przepraszam, że to powiem yy, nieskromnie, do, do najgrubszych rzeczy w naszym kraju. To to, gdzie, gdzie potrzeba naprawdę bardzo skomplikowanych rzeczy, urządzeń, yy, ewolucji i tam, gdzie są potrzeby, czy fabule w serialu, czy w reklamie, to wtedy my jesteśmy wołani i proszeni o pomoc w, w tym czy innym projekcie.
Mhm.
Robimy różne rzeczy, mam taką tą klatkę na dach, nie wiem, czy widziałeś, do prowadzenia auta z dachu, platformę do wypadków, ale nie tylko robimy na zamówienie, tak jak przedwczoraj mieliśmy zdjęcia do I N G banku, gdzie trzeba było traktorem jechać na dwóch kołach, wyprzedzić drugi traktor, a potem jechać na dwóch kołach tych.
Tak, tak, tak.
I teraz jak to zrobić?
Widziałem skonstruowane to urządzenie chyba na Stories na Instagramie.
Brawo, dokładnie, bo wrzuciłem to.
Że było trzecie koło pod spodem.
Dokładnie tak, dokładnie, piąte koło, tak, zrobiliśmy.
Y, tak, jako pojazd faktycznie piąty.
Dokładnie, tak, tak. Także wiesz co, musimy wymyślać, no, reżyser chce no, mieć taki efekt i teraz ja muszę go zrobić, że ma być bezpieczny, no i mamy osiągnąć ten cel, gdzie rzeczywiście on chce pokazać, wow, że to, że tutaj mamy taki trik do...
Aha. Mhm.
I tych trików, tych... I za to kocham moją pracę, że ona jest zmienna, że są ciągle nowe rzeczy, nowe wyzwania i trzeba się z nimi mierzyć.
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Życzę dalszego powodzenia i, e, fantastycznych ewolucji kaskaderskich.
Dziękuję bardzo. Bardzo ci dziękuję i bezpiecznych.
Przede wszystkim.
Jasne, dziękuję.
Dzięki. Zapraszamy na kolejne odcinki.